Siema, jestem Pakila, to jest kolejne wyzwanie dnia, sorry za mikro, ale takie mam warunki teraz. Więc czemu my jesteśmy tutaj na bagnach? Ponieważ mamy złowić rybę ważącą ponad 5 funtów, czyli 2,20 kg. A tutaj na bagnach jest bardzo dużo ryb, które dużo ważą. Dobra, więc zacznijmy łowić nasze ryby. O, jak widzimy, od razu mamy jakiegoś wielkiego suma. Może się zainteresuje, chyba się zainteresował. Tak mi się wydaje, że się zainteresował. Ostatnio było tutaj więcej ryb, nie wiem czemu, może przez zachmurzenie, ale generalnie no ostatnio było dużo ryb. No i mamy pięknego suma, tylko teraz go trzeba złowić. No i elegancko. No i jest sumik. Sobie go zachowamy, ale tu i tak jest misja, to i tak nam zaraz go wyrzuci. Więc to jest trochę głupia lokacja. A może i nie. A nie, jednak patrzcie się, no nie da się. Chyba że w tym sposobem. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, już się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!